Lil Masti wrzuciła na swoim Instagramie filmik, na którym ma robione badanie USG przez mamę ginekolog. Dowiedzieliśmy się, że Lil Masti jest w siódmym tygodniu ciąży, ale nie o tym filmik. Podczas jednego z live'ów mama ginekolog otwarcie przyznała, że przyjmuje swoich znajomych i rodzinę w gabinecie publicznym na NFZ poza kolejkami. Powiedziała, że to jest normalne, że każdy lekarz w każdej specjalizacji zajmuje się swoimi znajomymi, rodziną w swoim wolnym czasie. Każdy tak robi. I o tym rozmawiałam z zarządem, z profesorem. To jest normalne. To jest też sposób, żeby skrócić kolejki i dostęp po prostu do lekarza. Nawet Maja Staśko odniosła się do sprawy. Rozumiem, że w trudnym momencie zrobimy wszystko dla bliskich osób, ale tłumaczenie tego jako normalne czy jako sposób na skrócenie dostępu do lekarzy i kolejek nie jest okej. To jest chory system, pełen nierówności. Oczywiście, jak możemy się domyśleć, w komentarzach było dużo negatywnych opinii użytkowników, że takie zdarzenie nie powinno mieć miejsca i to nie jest okej. A co wy sądzicie o tej całej sprawie? Dajcie znać. NFZ odniósł się do ostatniej afery związanej z mamą ginekolog i Lil Masti, która została przyjęta poza kolejką w państwowym szpitalu na NFZ. Fundusz w trybie pilnym żąda wyjaśnień od Uniwersyteckiego Centrum Zdrowia Kobiety i Noworodka, gdzie przyjmuje mama ginekolog. Nie ma lepszych i gorszych pacjentów. Kazimierz Marcinkiewicz udzielił wywiadu dla Polskiej Agencji Prasowej. W wywiadzie stwierdził, że jego była żona otrzymała w tamtym roku 230 tysięcy zaległych alimentów i tu cytat: utrzymuję dorosłą osobę, z którą żyłem 3 lata już 10 lat. To jakieś dziwactwo. Tak działa opresyjne państwo PiS. Naftali Bennett, były premier Izraela, powiedział, że Putin zapewnił go, że nie zabije Zełenskiego. Uff, możemy spać spokojnie. Bloomberg pisze, że Indie kupują bardzo duże ilości ropy z Rosji, która po przetworzeniu na paliwa jest wysyłana do USA i Unii Europejskiej. Tak więc sankcje nie działają tak, jak powinny działać. Ukraińskie służby przerwały połączenie ukraińskich kolaborantów z Rosjanami podczas transmisji na Zoomie. Uczestników poinformowano, że zostaną im przedstawione zarzuty zdrady, a następnie puszczono im hymn Ukrainy.